Witajcie, jestem Łukasz Kielban z Czasu Gentlemanów, a dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak pakować swoje koszule na podróż, kiedy bierzemy ze sobą walizkę albo torbę. Z jednej strony chciałem Wam pokazać, jak składać taką koszulę, żeby jak najmniej zagnieceń powstało podczas jej transportowania. Natomiast później pokażę Wam kilka sztuczek, które sprawią, że ta koszula naprawdę będzie zabezpieczona podczas podróży i czasami nawet jak dotrzemy do celu, będziemy mogli taką koszulę od razu na siebie założyć i praktycznie nie będzie widać, że przeszła jakąś dłuższą podróż. Koszule bardzo łatwo gniotą się w podróży, dlatego na przykład jeśli jedziemy do jakiegoś hotelu, powinniśmy od razu przy już rejestracji poprosić o żelazko albo dowiedzieć się, gdzie jest prasowalnia, żeby jak najszybciej te nasze koszule doprowadzić do dobrego stanu i móc je później bez problemu założyć, nie martwiąc się o to, czy przetrwały w dobrym stanie naszą podróż. Jest natomiast wiele rzeczy, które możemy zrobić, żeby ochronić koszulę przed zagnieceniami, tak żeby na miejscu mieć zdecydowanie mniej pracy podczas prasowania. Kiedy pakuję koszulę do walizki albo torby, zapinam co drugi guzik w całej koszuli. Dlatego, żeby w żadnym miejscu koszula się nie rozjechała, żeby nie powstały jakieś dodatkowe fałdy, które oczywiście szybko zamienią się w zagniecenia, jeśli tylko zostaną przygniecione. W ten sposób przygotowaną, rzecz jasna wyprasowaną wcześniej koszulę odwracamy tyłem i składamy mniej więcej tak, jak koszula jest pakowana w sklepach, czyli 1/4 boku i rękaw doprowadzamy mniej więcej równo do tego boku. Starajmy się tutaj wygładzić wszystkie fałdy, żeby jak najmniej ich tutaj powstało, ponieważ każda z tych fałd prawdopodobnie w podróży zostanie zgnieciona i w tym miejscu powstanie zagniecenie, które będziemy później musieli rozprasować. Z drugiej strony robimy to samo i również rękaw prostujemy. Tak złożoną koszulę wystarczy już teraz złożyć na pół. Ewentualnie jeśli uważamy, że nie zmieści nam się złożona na pół w naszej torbie albo walizce, możemy ją złożyć na 3 razy. Mniej więcej na końcu plisy albo na plisie mankietów i potem jeszcze raz. W ten sposób koszula zajmie nam dużo mniej miejsca. Takie złożenie koszuli to zupełna podstawa. Dzięki temu, jeśli będzie jakiś większy ciężar położony na tej koszuli, większe zagniecenia gdzieś w tym rejonie nie powstaną. Natomiast oczywiście musimy się liczyć z tym, że powstaną zagniecenia tutaj w miejscach zagięcia koszuli przy składaniu, jak i mniej więcej tutaj. Ja natomiast szukałem jeszcze innych rozwiązań, żeby doprowadzić do perfekcji sposób transportowania tych koszul, żeby faktycznie jak najmniej czasu spędzać z żelazkiem w miejscu docelowym mojej podróży. Dwa z takich rozwiązań postanowiłem połączyć i faktycznie udało mi się osiągnąć bardzo dobry efekt. Pierwsza metoda polega na użyciu dużego woreczka strunowego, do którego wkładamy nasze ubranie po złożeniu oczywiście.
Dzięki temu po zamknięciu takiego woreczka uzyskujemy tam taką poduszkę powietrzną, która chroni nasze ubranie przed zagnieceniami. Kiedy równomierny ciężar jest kładzony na ten worek, poduszka się napina, to powietrze akurat wypełnia cały worek i nie do końca pozwala nam dojść do samego ubrania i ścisnąć je. Oczywiście mówię tutaj tylko o sytuacji, w której jest worek naprężony równomiernie, ponieważ gdybym chciał, w jednym danym miejscu mogę jak najbardziej zgnieść tą koszulę i spowodować jakieś sfałdowania. Jest to metoda interesująca, natomiast problem polega na tym, że z takiego worka powoli uchodzi powietrze. I jeśli zapakujemy tak nasze ubranie do walizki czy torby i będzie to naprawdę fajnie wyglądało, że będziemy widzieć, że nic tak naprawdę nie zgniecie nam tej koszuli, no to po kilku godzinach tego powietrza już tutaj prawie nie będzie i ta koszula będzie już lekko przygnieciona. Nadal worek działa rewelacyjnie jako taka śliska ochrona, dzięki czemu inne przedmioty, które będą w walizce albo w torbie się przesuwały, nie będą haczyły nam o tkaninę, powodując nowych sfałdowań i zagnieceń. Pod tym względem warto skorzystać już z jakiejkolwiek foliówki, która stworzy właśnie ten bufor taki do zagnieceń między naszą koszulą a innymi ubraniami. To również polecam w wypadku, gdybyście nie mieli woreczków strunowych. Po testowaniu tej metody musiałem z tą koszulą iść do prasowalni albo prosić o żelazko, żeby doprowadzić koszulę do lepszego stanu. I nadal musiałem znaleźć coś, co jeszcze by poprawiło ten efekt. I na szczęście znalazłem. Zacznę od opisu oryginalnej metody. Polega ona na tym, że różne ubrania składamy na siebie, tworząc jak największy pakunek, w którym wszystkie ubrania są złożone łącznie. W ten sposób możemy spakować tak naprawdę całą swoją walizkę i uzyskujemy taki efekt, że w miejscach zagięć ubrania są zagięte dość łagodnie. Nie ma tam mocnych, ostrych kantów, które po zagnieceniu się sprasują. Dzięki temu po wyciągnięciu te ubrania będą faktycznie mniej więcej w dobrym stanie. Pokażę Wam teraz, jak wygląda moja metoda skomponowana z tych dwóch, które Wam teraz opisałem. Najpierw kładę jedną rozłożoną koszulę, a na nią drugą również rozłożoną. Na środek na obie koszule kładę albo spodnie, piżamę, albo t-shirty, które ze sobą zazwyczaj też zabieram. W tym momencie wracam do starej metody składania koszul, czyli najpierw składam jedną połę i układam rękaw i robię to samo z drugą.
I tutaj od razu powiem, koszula na spodzie zachowa nam się lepiej, więc zawsze kładę na spód koszulę, którą będę musiał założyć zaraz po dotarciu do celu, a na górę czy do środka wkładam koszulę, którą będę mógł założyć później, przez to będę miał więcej czasu na to, żeby ją wyprasować. Nadal dbam o to, żeby nigdzie nie powstawały zbędne fałdy, przy czym wiem, że tutaj i tak powstaną zagniecenia, które będę musiał rozprasować. Z drugą koszulą robię to samo. I teraz, żeby nadać jak najwięcej ochrony takim ubraniom, wkładam je w pokazany wcześniej woreczek strunowy i zapinam. Do tego akurat worka, który ma rozmiar 40 na 50, wchodzą akurat dwie koszule i jakieś dodatkowe ubranie jako ten bufor. Dzięki takiemu sposobowi pakowania w tej chwili tutaj zabezpieczam całe swoje ubranie nie tylko przed tymi trącymi innymi ubraniami, ale również przed naporem innych przedmiotów i ubrań, ponieważ widzicie tutaj doskonale, że powstała poduszka, która w zupełności chroni moje ubrania przed jakimiś naciskami. Dodatkowo, kiedy składam w ten sposób moje koszule, one mają dość łagodne zagięcia, które nawet jeśli lekko zostaną dociśnięte, nie zgniotą się tak mocno, jakby to było w przypadku, gdybyśmy pakowali poszczególne ubrania osobno. Ta metoda może się Wam oczywiście też przydać przy pakowaniu marynarek, o których opowiadam w osobnym filmie. Marynarki również mają swoje sposoby na to, żeby zapakować je do torby albo walizki tak, żeby wyszły bez szwanku z całej podróży. Mam nadzieję, że te rady, które Wam dzisiaj przedstawiłem, przydadzą się Wam w Waszych podróżach i wojażach. Gdybyście mieli jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach pod tym filmem albo na blogu czasgentlemanów.pl. Ja Was zostawiam z tym, widzimy się w kolejnym filmie i trzymajcie klasę. Cześć!